He. Jest następny skin do odblokowania. Jak się otworzy te wszystkie prezenciki, ja pootwieram.
Z tego, co ustalono, raz w tygodniu gromadzicie się wszyscy razem. Tak. Wszyscy, tak. Cała rodzina, wszyscy.
Widzimy się po cięciu. Okej, już. Jeszcze trzy.
Mamy tu w raporcie napisane, że Polacy grają w piłkę nożną.
O, w sumie będzie jeszcze ten.
Ale teraz będzie takie poruszenie narodowe. Będzie wrzuta i będzie wszystkich piłkarzy odkupować.
I teraz
I będzie nam Piłkarzy Germanii.
można otworzyć.
Tak nam to było
I skin będzie. Mówiłem? Tutaj stoi. O, w sumie jeszcze. To jest właśnie nowy skin. Przynajmniej widzieliście wszystkie nagrody, które stamtąd można dostać. Ja tego prezentu niestety jeszcze nie mogę dostać na swoim oficjalnym koncie. No jakby niepotrzebnie otworzyłem Orła, Sokoła Milenium i tego. Aha, i jeszcze Paluch Rybny powrócił.
W sumie szturmowiec też powrócił, dawno go nie było. To są dwa skiny, które można zdobyć właśnie z prezentów. Mi się bardziej podoba ten. Ale w sumie idę ją przetestować w grze. <laughs> Jestem na jakimś koncie w pół BG. Takiego oto skina można dostać, a ja się z wami żegnam, na razie i bye.